Cześć! RAM 1500 gościł w naszej redakcji już dwa razy. Mieliśmy odmianę Laramie, była odmiana Longhorn i w jednym z filmów wspomniałem, że marzę, aby spotkać się z najbardziej terenową i chyba z najbardziej porąbaną wersją, czyli odmianą TRX. I dzisiaj mam taką możliwość, to będzie krótkie spotkanie, bo samochód nie trafia do naszej redakcji na pełny test, ale myślę, że mimo tego ten film powinien Was zaciekawić.
W ofercie Rama jest już odmiana lepiej przystosowana do jazdy w terenie, ale w porównaniu z wersją TRX to tak jakby porównywać sandały ze skarpetami do butów górskich. Oczywiście jest w tym odrobina sarkazmu i oba te modele będą naprawdę dzielne poza asfaltem, tak jak oba rodzaje obuwia można spotkać na górskich szlakach, ale bohater dzisiejszego filmu został zbudowany nieco inaczej, lepiej, tak aby znosić jeszcze więcej. Rama w ramie 1500 TRX to w 75% nowa konstrukcja, sztywniejsza i bardziej wytrzymała, aby znosić terenowe upodlenie i wręcz powtarzalne skoki wykonywane tym samochodem. Aktywne zawieszenie również jest stworzone do tego, aby wytrzymać jak najwięcej. Mamy tutaj inne wahacze, amortyzatory i ogólnie nową koncepcję z systemami, które wyczuwają, że na przykład samochód jest w powietrzu i zaraz nastąpi twarde lądowanie. Zwiększony do nawet 300 mm prześwit, wytrzymalszy most to nie jedyne wyróżniki tej wersji. W odróżnieniu od podstawowej odmiany Rama zamiast 5,7 litra mamy pod maską pojemność 6,2, a silnik dodatkowo wyposażony jest w kompresor.
Już sama obecność Rama 1500 na rynku europejskim to jest naprawdę spory powiew egzotyki. Ten samochód ma, przypomnę, 400 koni i silnik 5,7 litra. Natomiast obecność TRX-a to jest już naprawdę szaleństwo. Ten samochód przyspiesza do setki w 4,5 sekundy. Mamy ponad 700 koni i prawie 900 Nm momentu obrotowego. I wrażenia są niesamowite. Oczywiście zbliżam się do ograniczenia prędkości, setki jeszcze nie osiągnąłem, ale już wrażenia są takie, że czuję, że wszystkie moje organy wewnętrzne przesuwają się w stronę pleców. Wrażenia są niesamowite, bo samochód jest ogromny. My po takich autach nie spodziewamy się takich osiągów, a tutaj jest naprawdę szok i niedowierzanie, że taki samochód może tak rewelacyjnie zbierać się podczas sprintu ze świateł. To jest o tyle niesamowite, że samochód waży prawie 3,5 tony. Naprawdę tutaj, jeżeli się zatankuje do pełna i weźmie dużo bagażu, trzeba się zastanowić, czy kategoria naszego prawa jazdy pozwoli nam tym samochodem poruszać się po drogach.
Na pokładzie mamy też system Launch Control oraz możliwość wyboru trybów jazdy, które zmieniają parametry pracy takich podzespołów jak skrzynia biegów, zawieszenie, układ kierowniczy czy stopień czujności kontroli stabilizacji toru jazdy.
Wnętrze jest troszeczkę inne, ponoć są tutaj bardziej wygodne fotele. Mamy wstawki z alkantary oraz karbon. Oczywiście są też charakterystyczne dla tego modelu elementy w postaci takiej tabliczki z winem oraz z najważniejszymi informacjami o tym samochodzie. Mamy też tutaj odpowiednie przeszycia, które już sugerują, że mamy do czynienia z wersją TRX. Poza tym, jeżeli pamiętacie inne modele Rama, możecie kojarzyć, że dźwignia zmiany biegów jest w postaci pokrętła gdzieś tutaj. Tutaj skrzynia biegów jest nieco inna i to wymusiło na producencie umieszczenia drążka właśnie w tym miejscu. Czy coś tracimy? No tylko możliwość przesuwania tej części do tyłu, bo w innych ramach to jest możliwe, natomiast tutaj z uwagi na umieszczenie tego drążka w tym miejscu nie ma takiej możliwości, więc tracimy troszeczkę z praktyczności, ale myślę, że na właścicielu Rama TRX nie zrobi to większego wrażenia.
Rama w odmianie TRX poznamy też po innym wlocie powietrza na masce, literach bez wypełnienia na grillu i oczywiście po wszechobecnych oznaczeniach. W samochodzie można też zobaczyć pewne smaczki, które symbolizują walkę z bezpośrednią konkurencją, czyli Fordem F-150 w wersji Raptor.
Jeżdżąc tym samochodem możemy poczuć, jak bardzo wyjątkowi jesteśmy. Wszyscy się za nami będą oglądać. Już za zwykłym Ramem 1500 wszyscy się oglądają, bo jest to samochód naprawdę rzadko spotykany na naszych drogach. A co powiedzieć dopiero o tym wariacie, który jest wyższy, większy i wygląda naprawdę groźnie. A jeżeli go usłyszymy, to na pewno będziemy wiedzieli, że pod maską nie ma małej pojemności i nie ma miękkiej gry.
Do tego modelu możemy dokupić różne akcesoria, takie jak dodatkowe orurowanie, osłony progowe, które będą chronić samochód przed skałami, specjalne mocowanie koła zapasowego na pace czy dedykowany namiot montowany na samochodzie.
Kiedy przyspieszam na autostradzie, to widzę niesamowite zjawisko. Samochody, które są jeszcze daleko przede mną, już uciekają na prawy pas, jak pasikoniki, kiedy chodzimy po łące, one rozbiegują się, żeby tylko zrobić miejsce dla tego wielkiego samochodu. I to jest ciekawe uczucie, to jest naprawdę wyjątkowe uczucie i myślę, że chętnych na taki samochód nie będzie w Polsce brakować. I tutaj mała ciekawostka, wszystkie Ramy 1500 w odmianie TRX zostały już sprzedane. Są kupcy, cała pula, która trafia do Europy, to jest 250 sztuk. Nie pamiętam, ile dokładnie ma trafić do Polski, niemniej wszystkie już zostały rozdysponowane wśród klientów. Teraz pewnie zastanawiacie się, ile to szaleństwo może kosztować. No, to nie są tanie rzeczy. Europejski dealer AEC wycenia ten samochód na przynajmniej 850 tysięcy złotych, a jeżeli rozpędzimy się z dodatkami, no to jak to mówią, sky is the limit. Jeżeli by kogoś interesowało spalanie tego samochodu, to przyznam szczerze, nawet tego nie sprawdziłem, bo po co? Osoba, która będzie chciała jeździć tym autem, będzie chciała korzystać z osiągów, będzie miała po prostu te parametry w nosie. Ten samochód musi coś tam na papierze pewnie wykazać, ale właściciel W ogóle nie będzie się tym przejmował, zwłaszcza kiedy będzie delektować się dźwiękiem z wydechu.
Moje spotkanie z tym samochodem mogę podsumować krótko. Jestem wielkim fanem pojazdów, które nie boją się norm emisji spalin i mimo wartości ponad 500 gramów na kilometr są w stanie być obecne na starym kontynencie. I wiadomo, że koszt tej operacji jest przeniesiony na klienta, ale chętnych na zakup tych samochodów nie brakuje. Mam głęboką nadzieję, że taka szalona motoryzacja będzie w stanie utrzymać się na rynku jak najdłużej. Napiszcie w komentarzach, czy RAM 1500 w wersji TRX Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.